A coś ty mnie tu nawpuszczał, wąski? Won mnie na ląd, leszcze! To nie są leszcze, Stefan. A kto?
Jesteśmy młode wilki.
Cześć, tutaj Kacper z kanału Dartomania i to, co słyszeliście w intrze do tego materiału, to nie jest jakiś żart, czy to po prostu jakiś clickbait. Młode wilki wchodzą na kanał na chwilę, jeśli chodzi oczywiście o serię Szybkie Strzały, ponieważ podczas Grand Prix w Tarnowie Podgórnym właśnie nagrałem kilka właśnie materiałów z serii Szybkie Strzały. Też podczas Grand Prix w Tarnowie Podgórnym nagrałem vloga, który pojawi się już niedługo, więc po prostu zapraszam Was serdecznie na te materiały. A dzisiaj czas na pierwszy właśnie taki premierowy odcinek, jeśli chodzi o Młode Wilki, ale oczywiście kolejny w serii Szybkie Strzały, gdzie moim gościem był Kazimierz Kazek Pawłowski. Lecimy! Także jak słyszeliście w intrze do tego materiału, czas na premierowy odcinek Młodych Wilków w serii Szybkie Strzały. Czas przedstawić naszego gościa, Kazimierz Kazek Pawłowski. Witam Cię, Kazek, serdecznie.
Siemanko.
Kazek, pytania są łatwe. Mam do Ciebie akurat 26 pytań. Na wszystkie możesz odpowiedzieć tak lub nie. Raz możesz użyć pomidora. Ostatnie parę będziesz musiał dokończyć moje zdanie. Oczywiście też możesz się rozwinąć z odpowiedzią. Gotowy?
Gotowy.
Gdyby ktoś mi powiedział, że będę grał w darta, odpowiedziałbym:
Tak.
moją drugą pasją jest piłka nożna.
Tak.
Pytanie teraz bardzo ważne, skup się. Amorim out? <laughs>
Ale nie, zostawiłbym go, dałbym mu jeszcze czas. Może się tam wdroży.
Dobrze, dobrze. <laughs> Tak zwane pytanie specjalne to było. Jestem jednym z najlepszych polskich juniorów.
Tak.
I udowodnię to, zdobywając tytuł mistrza juniorów.
Tak.
Mój wzrost pomaga mi, rzucając do tarczy.
Chyba tak.
Mój tata pokazał mi grę w darta i jestem mu za to wdzięczny.
Tak.
Gdyby nie tata, tak szybko nie osiągnąłbym takich wyników.
Tak.
Lubię raz na jakiś czas zmienić fryzurę.
Tak.
I jeśli wygram tytuł mistrza polskich juniorów, to też będę ją zmieniał.
Nie wiem.
Na Gascoigne'a. <laughs> Na Gascoigne'a.
To jeszcze zobaczę, jak coś tam potoczy.
O.
Najbardziej moje mecze przeżywa moja mama.
Chyba nie.
Przyznaję, że zdarzyło mi się zlekceważyć mojego przeciwnika.
Nie. Ja do każdego tak samo się staram podchodzić.
Gdańsk jest najlepszo dartersko w Polsce.
Nie.
Podczas WDF mogę przyznać, że zawiodłem.
Którego?
Ostatniego.
Ja byłem ostatnio, to byłem w Budapeszcie. Tak, tam mogłem zagrać lepiej.
Ale w tym roku będę chciał zagrać jeszcze lepiej.
Tak.
Pamiętam, co wydarzyło się 3 maja 2024 roku.
Chyba pierwsze moje Grand Prix wygrane, nie? Juniorskie.
A pamiętasz z kim?
Z Malczewskim.
A pamiętasz wynik?
5-3?
Dobrze.
A, ma się to.
Ma to. Dobrze. Przejdziemy do pytań, które musisz dokończyć. Ulubiony piłkarz.
Cristiano Ronaldo.
Dokładnie. Już się lubię. <laughs> Wygrany mecz United, który pierwszy przychodzi mi do głowy.
Z Liverpoolem kiedyś grali w jakimś tam pucharze Anglii, czy coś takiego to było, co była taka nerwówka w dogrywce, to mi pierwsze.
Chyba Diallo wtedy strzelił bramkę, jeśli dobrze pamiętam.
No to też pamiętam ten mecz.
Darterski idol.
Dariusz Pawłowski.
<laughs> Pozdrawiamy tatę przy okazji.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
A gdyby nie tata?
Jak nie tata?
Tak z PDC to myślę, że Seba Białecki.
Okej. Darterski nickname. Oprócz kaska.
Nie mam. Tylko Kazek.
Oprócz United kibicuję.
Lechii Gdańsk.
Obecnie gram lotkami.
Gerwyn Price 24 gramy. Te takie, co on gra normalnie.
Zwykle, zwykle. Największa wpadka, jaką miałem podczas turnieju.
Wpadka to kiedyś na Pucharze Polski, jak grałem mecz w grupie, to mi się woda na całą koszulkę rozlała i musiałem <laughs> szybko sprzątać. To to jest największe.
Okej.
Najlepiej debla gra mi się z.
Z moim tatą i z Kubą Malczewskim. To tak.
Pozdrawiamy oczywiście wszystkich.
Pozdrawiamy.
Najlepszy kontakt mam z.
W sensie, że z juniorów.
Tak.
Patryk Rolnik, Błażej Ziętek chyba.
Okej. I gdyby nie dart, to?
Piłka nożna raczej.
Wszystko, Kazek. Jeśli masz teraz, to możesz sobie.
Pozdrawiam oczywiście całą moją rodzinkę i to chyba tyle.
I pozdrawiam Bartka Durmaja, który podczas nagrywek dzwonił do...
<laughs> Pozdrawiam.
Pozdrawiamy szczególnie.
Przyszedł, no.
<laughs> Dokładnie.